Jesteśmy w Nowarze teraz. O, tutaj lokomotywa zasłoni trochę ten pociąg. No, ale sporo nagrałem. O, i kończy się. No, tu jest wejście właśnie na dworzec Nowara. No, takie widoczki mam z pociągu teraz. Cały czas jest miasto Nowara. <laughs> No i następny stary, opuszczony dom. Ciuchy powywieszane. Wszędzie. No, ludzie muszą sobie jakieś radzić. Fajnie, bo pociąg idzie powoli, także mogę wam troszeczkę nagrać. No i wreszcie w dzień jadę. <laughs> Jak zawsze w nocy. O, teraz pociąg trochę przyspieszył. Myślałem, że znowu będzie wolno jechał. Ale jeszcze można coś nagrać. Wszędzie właśnie ciuchy powywieszane na wszystkich balkonach. Jakieś ogródki. Dużo uchodźców jest strasznie właśnie w tym mieście Nowara. No i które domki zobaczę, fajne dosyć są, nie? No i ciuchy na balkonach. No muszą sobie ludzie jakoś radzić.
Też chyba opuszczony dom, jakiś, jakiś dźwig. Pewnie będą stawiać nowy, nie? Ten będzie do rozbiórki. No ten ładny domek jest. Chyba będzie jakaś bogatsza dzielnica. No nic, dalej są pola. No zobaczcie, stary opuszczony budynek następny. A tutaj jest pole ryżowe i słoma ryżowa. No tak samo jak w Polsce, <laughs> tylko u nas jest yy, z żyta, z pszenicy, nie? A tu po prostu z ryżu. No i tam chyba już zostawił ktoś. No, następna miejscowość. Yy, stacja była Mono. W tej chwili nie wiem, to taka typowa wioska w tej chwili tutaj widzicie. Nie, jednak takie miasteczko jest. Peryferia tylko nie, jest, są i gospodarstwa jakieś. A nie zauważyłem nawet, jaka to stacja. No i patrzcie, znowu opuszczony stary budynek. No, za szybko pociąg już jedzie w tej chwili. O, tak może. Mi starczy baterii i miejsca. To dzisiaj będę się starał jeszcze trochę Szwajcarii nagrać. No, coś innego myślę. Latem chyba by nie było za bardzo widać tutaj przez te krzaki. A teraz można zobaczyć jak przynajmniej trochę te domki.
No, jakieś bogatsze miasteczko. Może stadion będzie. Śliczne domki. Ła. A teraz jesteśmy w mieście Borgo Marengo. No i tak to miasto wygląda z pociągu. Chyba też... O, nie, nie, zamieszkały jednak. Osiedle. No, zaczęło się chyba. I tam widzicie dalej, to już Alpy. O, ten domek fajny. No i co, zbliżamy się powoli do Szwajcarii. Musi być duża miejscowość, bo ja też zacząłem nagrywać do połowy. No a tutaj już alpejskie klimaty. Zbliżamy się do Domodossola. Domodossola, przepraszam. Domodossola jest troszeczkę bliżej Francji. Tu będzie kościół jakiś.
O, stary już ten kościół. O, tam na góra jest szczególnie fajna. Też. No, jesteśmy w domo do Sola, ale to jest właśnie inna. Tu jest daleko do granicy francuskiej. A też ładne widoki. No, w tej chwili już jesteśmy na granicy z Szwajcarią. Z tego co widzę, to same poopuszczone budynki. Tam ostatni, tam też opuszczone. Osoby, które <laughs> lubią zwiedzać stare domy opuszczone. Oj, następny pociąg jedzie. Szwajcarska lokomotywa na pewno. Oj, do końca takie wagoniki. O, teraz jesteśmy oczywiście w Szwajcarii. No, strasznie długie tunele są. No, ale patrzcie, pięknie, tutaj na dole jakieś miasteczko. Na górze w chmurach. Ślicznie. Ta chmurka jest za... No, już mi bateria pada. Hohtenn. Jesteśmy w Hohtenn. Nie wiem, jak na dole to miasto się nazywa, ale na górze jest Hohtenn. No, będę się żegnał z Państwem już. Na pewno nagram więcej. A dzisiaj już mi bateria pada i widzicie, robi się ciemno.